No więc może któraś zapyta, czy zatem zgodzić się na nacięcie, by uniknąć rozerwania. Hola, hola. Ktoś coś powiedział, ktoś coś dodał, gdzieś coś faktycznie się wydarzyło, ale gdzie to już nikt nie pamięta. Nie. Ten temat faktycznie może krążyć po głowie w okresie ciąży i często będzie się kojarzył z masażem krocza. Zacznijmy od tego, gdzie to krocze się znajduje. Nie jest to przestrzeń między nogami, a jedynie maleńki fragment ciała pomiędzy odbytem a wejściem do pochwy. Nawilżać i masować skórę tego miejsca można już od samego początku ciąży, niezależnie od występowania na przykład infekcji czy żylaków. Chcemy, aby krocze było elastyczne, nie rozciągnięte. Do masażu wybieramy naturalne olejki, migdałowy, z wiesiołka, olej kokosowy, z pestek słonecznika, a na potrzeby takiego masażu odpowiedziała marka Lansinoh, proponując nam organiczny olejek przedporodowy. W okresie ciąży na nasze dno miednicy napiera coraz cięższy maluch oraz wody płodowe. Obszar ten ma więc coraz więcej do udźwignięcia. Krocze, które masujemy, jest tylko zewnętrzną częścią struktur, natomiast wskazaniem do nacięcia krocza jest gorsza forma maluszka w trakcie porodu. Jeśli wewnętrzne warstwy mięśni są bardzo spięte, nie chcą przepuścić głowy dziecka, odpierają jego przeciskanie się, to ta trudna praca i mijający na adaptację czas mogą sprawić, że mimo pracy z kroczem położna zadecyduje o nacięciu, by ułatwić dziecku ostatnią prostą i szybsze opuszczenie kanału rodnego. Mówię o tym z uwagi na to, że mamy jednak słabą świadomość ciała. Jeśli stosunki są nieprzyjemne, partner musi się nakombinować, by nas rozluźnić, mamy hemoroidy, problemy z zaparciami, niekiedy bez przyczyny czujemy kłucie, pieczenie w pochwie, zdarza nam się popuścić mocz, przed ciążą miewałyśmy naprawdę bolesne miesiączki i pojawiają się jakiekolwiek wątpliwości w obszarze miednicy, to głównym krokiem do uniknięcia nacięcia będzie ocena sytuacji przy współpracy z fizjoterapeutą uroginekologicznym, który oceni, w jakiej kolejności i jak pracować z mięśniami dna miednicy, by umieć je rozluźniać i w trakcie porodu utorować dziecku przejście, zamiast obronnie zaciskać się tu i ówdzie. Podobnie ważna będzie tu ocena, czy w Twoim przypadku dobrym pomysłem będzie praca z tak zwanym balonikiem. Nie chcemy, aby mięśnie uczyły się napinania, a właśnie świadomego rozluźniania. Stąd nauka z internetu może nieźle nabroić. Fizjoterapeuta może zaproponować Ci dodatkowe ćwiczenia, na przykład za pomocą, za pomocą piłeczki, wałka, które staną się efektywniejsze i szybciej poczujesz zadowolenie z efektów.
Wspomniałam o masowaniu skóry krocza już na początku ciąży. Natomiast masaż krocza z wprowadzeniem palca do pochwy wykonujemy najwcześniej od trzydziestego czwartego, optymalnie trzydziestego szóstego tygodnia ciąży. Ważna jest tu praca z oddechem. Ruchy uciskające, masujące robimy na wydechu. Nie chcemy sprawiać sobie bólu. Pamiętaj, że mocniej nie znaczy lepiej. Tkanka, chroniąc się przed urazem, zaciśnie się zamiast rozluźniać. Możesz natomiast czuć ciepło, rozpieranie, lekkie pieczenie, ale nie ma to być ból. Nie masz czuć, że walczysz z mięśniami. Do pochwy wprowadzamy opuszek kciuka, obszar jednego paliczka. Dla niektórych z nas już to będzie wyzwaniem i osiągnięciem. Na wspomnianym wydechu uciskamy krocze, a na wdechu odpuszczamy i przesuwamy się kawałek dalej. Można też wykonywać ten ruch wraz z lekkim wysuwaniem palca z wejścia do pochwy. Inną opcją jest przeciąganie palca raz w prawą, raz w lewą stronę z godziny szóstej do trzeciej lub dziewiątej. Jeśli nie masz obiekcji, czujesz, że ciało nie walczy z palcem, jest rozluźnione, to też pamiętaj, że masaż nie powinien być dłuższy jak pięć minut. Możesz też zmienić kciuk na dwa palce, wskazujący i środkowy. Jeśli czujesz, że jakiś obszar się napina, to rozluźnij się, zanim powtórzysz ćwiczenie. Chcemy, by pośladki, plecy, obszar między nogami były możliwie bezwładne. Jeśli dopiero uczysz się tego obszaru, weź lusterko, zobacz, jakie jest twoje krocze. Każda z nas będzie miała je troszkę inne. Już samo masowanie skóry będzie super osiągnięciem. Wprowadzenie palca i wyczucie napiętego mięśnia pierwszym krokiem do kilkutygodniowego treningu, przekraczania swoich barier i uelastyczniania się dla dziecka. Na rozluźnianie dobrze wpływa ciepło, woda, stąd takie masowanie i nawilżanie warto zrobić po kąpieli na zrelaksowanej tkance. Aby odciążyć obszar miednicy i pozwolić mu się rozluźnić, odpoczywaj z lekko uniesioną pupą, na plecach lub na boku. Podkładaj pod pośladki poduszkę czy koc. Wykorzystuj też pozycję kolankowo-łokciową. W obu przypadkach dzieciątko odsunie się wówczas troszkę pod twoje żebra, a mięśnie będą miały możliwość samoistnego rozluźniania się. To cenna wskazówka, zwłaszcza jeśli prowadzisz aktywne życie, dużo spacerujesz lub tego ruchu jest mało, a główna pozycja to siedząca. Propozycją dla każdej z Was może być zaangażowanie partnera. Niekiedy spory brzuszek utrudnia dosięgnięcie do krocza, czasami znacznie mniej spięte będziemy w pozycji kolankowo-łokciowej, w której masaż krocza będzie dla nas niezłą akrobacją. Jeśli partner nie ma nic przeciwko, poproście go o pomoc. A w temacie partnerstwa pozostając, naturalną formą uelastyczniania krocza jest stosunek seksualny. Jeśli zatem nie macie zakazu od ginekologa, to śmiało. Dla dobra porodu.
W trakcie porodu dbajcie o swoją aktywność. Spacerowanie, kucanie, klękanie, stanie w trakcie ruchu bioder lub siedzenie na piłce sprzyja równomiernemu przechodzeniu główki przez kanał rodny. Leżenie na plecach sprawia, że nasze kilogramowe dziecko popychane skurczami i grawitacją naciska na tylną część miednicy, wciska się bardziej w obszar krocza, utrudniając jego prawidłową adaptację. Tam, gdzie możemy, tam przyjmujemy pozycje wertykalne, odwrotne do płaskiego leżenia na plecach. Imersja wodna i ciepłe okłady na obszar krocza i na tym etapie będą pomagały w rozluźnianiu się pomimo trudu porodu. Często są proponowane przez położne na sali porodowej. Ciekawym produktem jest taka wkładka, kompres ciepło-zimno, które można przykładać do krocza przed masażem, ale też w trakcie porodu, a po porodzie ochładzać, dając kroczu ulgę po tej jakże trudnej pracy. Niezależnie czy doszło do nacięcia, pęknięcia, czy po prostu zmęczenia tkanek, chłód zadziała odprężająco. Odchodzimy też od parcia na zawołanie. Valsalva wymyślił kiedyś, żeby powietrza nabrać, zatrzymać i przeć, aż dziecko w wyniku tego podciśnienia wystrzeli jak z armaty. Czasami trzeba i tak, ale nie rutynowo. Dużo bezpieczniejsze będzie parcie spontaniczne na wydechu, podczas buczenia, mruczenia, stękania. Urodzić można bez parcia. Macica obkurcza się sama wystarczająco, by wepchnąć dzieciątko w kanał rodny i spokojnie popychać je dalej ku nieznanemu. Szybkie przeciskanie się przez kanał rodny nie będzie służyło tkankom krocza, zwiększając ryzyko urazu. Dołóżmy do tego leżenie na plecach i mamy jak na dłoni przyczyny urazów krocza. No więc może któraś zapyta, czy zatem zgodzić się na nacięcie, by uniknąć rozerwania. Hola, hola. Ktoś coś powiedział, ktoś coś dodał, gdzieś coś faktycznie się wydarzyło, ale gdzie to już nikt nie pamięta. Nie demonizujemy wizji, proszę. Każde nacięcie krocza jest jego uszkodzeniem drugiego stopnia. Nie ma natomiast gwarancji, że nie pękniemy w innym miejscu lub nacięty obszar nie popruje się dalej. Zgłębiając poruszony dzisiaj temat, pomagając w adaptowaniu się główki dziecka pozycjami, oddechem, pomagając ciału w relaksowaniu się i słuchając wspierającej położnej, która widzi, jak się ma nasze krocze i na przykład prosi o oddychanie zamiast parcia i wpychania dziecka w nieprzygotowaną jeszcze tkankę, mamy ogromną szansę na brak potrzeby nacięcia.
Nawet jeśli w tej sytuacji dojdzie do pęknięcia, to będzie ono pierwszym stopniem, łatwo gojącym się, prostym do zaopatrzenia dosłownie jednym szewkiem. Natura tak, a nie inaczej stworzyła ten obszar, dając jej robić swoje, zrobi tak, byśmy wyszły z porodu bez uszczerbku na zdrowiu. Świadoma pomoc partnera także przyczyni się do sukcesu. Już w okresie ciąży zorientujcie się, jakie procedury ma szpital, w którym zamierzacie rodzić, jaki jest procent nacięć krocza. Jeśli faktycznie zatrważająco duży, to zapewne kobieta ma niewiele do gadania podczas swojego porodu. Urodzicie z pewnością dobrze, ale nie będzie w tym waszego poczucia sprawczości, za to sporo odhaczonych procedur. Dla dobrych kolejnych porodów, dla fajnego funkcjonowania dna miednicy i dla własnego komfortu bliznę po urazach dobrze jest pokazać fizjoterapeucie uroginekologicznemu, który nauczy, jak ją mobilizować, uelastyczniać i pozwolić wrócić do ruchomości sprzed ciąży.